Dzisiaj taka krótka wyprawa na Wawel i zwiedzę podziemia krakowskiego zamku.
Tak się wydaje, ale zmieniło się tutaj naprawdę. Na placu się zmieniło, bo główny zamek jest identyczny.
Zwiedzanie będzie podzielone na dwie części. Pierwsza część to jest zwiedzanie fundamentów starego kościoła i starych murów obronnych Wawelu. Jest to bardzo krótka trasa i polecam audioprzewodnik, aby troszkę więcej posłuchać o historii Wawelu, początkach budowy, no i tych fundamentach oraz życiu we wczesnym średniowieczu ludzi, którzy tutaj przebywali oraz co wtedy było wybudowane.
Elementy kolumn na Wawelu, które kiedyś tutaj były.
Pokazanie, w jaki sposób trwały prace rekonstrukcyjne na Wawelu, co znaleźli archeolodzy, jak zmieniała się historia zamku, jakie kamienie, jakie portale, drzwi były wymieniane. Jest tutaj ponad 2000 różnego rodzaju kamieni. Rotunda Najświętszej Marii Panny, model wykonany w skali 1:25.
Tutaj mamy drugą część podziemi pod Wawelem, a tu już jest pod komnatami wawelskimi. Nade mną są już komnaty królewskie.
No.
Jest tam ktoś na górze?
Tak, zobacz.
O kurczę.
Można zobaczyć z góry.
To koniecznie musimy pójść z góry zobaczyć.
I brak zaufania jest.
No.
To przegrywasz.
No fajnie, że to zrobili, że można zobaczyć, jak to głęboko jest.
No.
A jakie to szerokie jest.
Na spokojne zwiedzenie tych dwóch podziemi wystarczy 40 minut, może nawet i pół godziny. Nie jest to dużo do zwiedzania. Natomiast jeżeli ktoś ma audioprzewodnik, to może poświęcić I nawet 2 godzinki. Ale ja bym powiedział, że jest to raczej wystawa dla ludzi, którzy bardzo interesują się historią i architekturą, niż dla przeciętnego turysty. Na szczęście czeka nas jeszcze jedna bardzo fajna atrakcja, która była tuż przy wyjściu z podziemi, a mianowicie pokaz świateł, który był organizowany na Wawelu. I tą atrakcję pokażę prawie całą, bo naprawdę jest warta zobaczenia.
O czasie, w którym wojownik nie był żołnierzem, a legendą w ruchu. O chwale, o przygodzie, o przeznaczeniu, o lęku przed końcem, o pragnieniu nieśmiertelności i o potrzebie zostawienia po sobie czegoś więcej niż tylko imienia. XII wieku o ścianach grubości 1,5 metra i wysokości co najmniej 18 metrów. Ten pierwszy kamienny magazyn mieścił broń i obrońców. Runął w XIV stuleciu, ustępując miejsca wieży duńskiej. Lecz pamięć o nim przetrwała w sercu przyszłej zbrojowni jako jej najdawniejszy fundament. Rok 1320. Na wzgórzu, które dotąd broniło jedynie przetrwania, wznosi się tron Zjednoczonego Królestwa. Kamienne mury twierdzy nabierają innego ciężaru. Teraz mają strzec nie tylko życia, lecz majestatu korony. W chłodnych, wilgotnych wnętrzach rodzi się królewski skarbiec, sanktuarium pamięci i potęgi. Tu spoczywają insygnia koronacyjne, a wśród nich szczelbiec, miecz obrzędowy, znak nowego panowania i jedności Polski. Obok lśnią zbroje paradne, hełmy i miecze reprezentacyjne, każde nasycone historią swoich właścicieli i brzmieniem dawnych bitew. Tak powstaje zaczątek zbrojowni. Nie zwykły skład, lecz świadectwo siły, pamięci i potęgi władzy, która odtąd będzie bić w sercu Wawelu. Rok 1410. Nad polem Grunwaldu unosi się dym, trzask łamanych kopii i krzyk stali, gdy polsko-litewskie wojska kruszą potęgę zakonu krzyżackiego. Niecały rok później król Władysław Jagiełło wyrusza do Krakowa nie z kosztownościami, lecz z dowodami zwycięstwa. Za królewskim orszakiem suną zdobyczne chorągwie, ciężkie od Krwi i bitewnego dymu. W 1411 roku król wprowadza je do katedry i zawiesza przy grobie świętego Stanisława jako świadectwo wielkiego zwycięstwa. W ich cieniu rodzą się nowe pokolenia obrońców, a pamięć o tym triumfie staje się fundamentem przyszłej zbrojowni. Miejsca, w którym stal i proch będą przemawiały równie donośnie jak królewskie insygnia. Z przysięgi Grunwaldu wyrasta nowa siła Wawelu. Każde pokolenie dokłada do murów nie złoto, lecz stal i pamięć bitew. Po zwycięstwie pod Obertynem w 1531 roku król Zygmunt I wznosi arsenał przy Bramie Grodzkiej, by strzec armat i chorągwi. 100 lat później Władysław IV buduje gmach dla artylerii, gdzie ciężkie działa pulsują ogniem, gotowe na każdy atak. Przez kolejne wieki Wawel nie zazna spokoju. Odpiera wojska Maksymiliana w 1587, stawia czoła potopowi szwedzkiemu w 1655 i rosyjskim ostrzałom w czasie Konfederacji Barskiej w 1772. Po trzecim rozbiorze w 1795 roku Wawel traci królewską rolę. Broń, która broniła Rzeczypospolitej, milknie, a w murach brzmi echo obcych rozkazów. Jednak duch narodu nie gaśnie. W katedrze spoczywa Tadeusz Kościuszko i książę Józef Poniatowski, bohaterowie walk o wolność. W połowie XIX stulecia Austriacy zamieniają go w cytadelę twierdzy Kraków, otaczają bastionami i wznoszą koszary. Po latach austriackiej niewoli Wawel wreszcie oddycha wolnością. Rok 1918 przynosi odrodzenie państwa i narodu. W 1919 żołnierze Nowej Rzeczypospolitej wznoszą dary. Broń z krakowskich magazynów i zdobyte austriackie działa. Pierwsze iskry przyszłej kolekcji. Traktat Ryski 1921 zwraca Polsce zrabowane skarby. Lufy armat, paradne szyszaki, dawne oręże. Ocalałe armaty i zbroje stają się zalążkiem przyszłej kolekcji, z której po odrodzeniu narodzi się nowa zbrojownia. Dowód, że pamięć oręża przetrwała nawet w sercu zaborczej twierdzy. W wawelskich murach znów rozbrzmiewa echo Szczerbca, a ściany, które milczały pod zaborami, mówią językiem stali i honoru. Pokój nie trwa jednak długo. Wrzesień 1939. Nad Polską zapada cień wojny. Najcenniejsze skarby Wawelu, w tym Szczerbiec i arrasy, w pośpiechu opuszczają zamek, by umknąć grabieży.
Wyruszają w dramatyczną podróż przez Europę aż do Kanady, gdzie przez lata spoczywają w ukryciu. W 1959 i 1961 skarby wracają do Krakowa, przypominając o narodzie, który nie pozwolił zgasnąć swojej historii. W 1963 Wawel otwiera zbrojownię. Światło znów odbija się w stalowych lufach, a każdy miecz i chorągiew, ocalałe z rozbiorów, wojen i wygnania, prowadzą nas w głąb wieków, gdzie stal zamienia się w pamięć, a pamięć w nieśmiertelną legendę. Przez kolejne lata Wawel dojrzewał w ciszy do nowego rozdziału. Do chwili, gdy zbrojownia znów przemówi w pełnym świetle współczesności. Po latach przygotowań otwiera się na nowo, przebudowana, rozświetlona jak księga, która wciąż dopisuje kolejne karty. Tu historia zatacza krąg. Od legend pierwszych obrońców po dzisiejszą, nowoczesną ekspozycję zbrojownia trwa, dowodząc, że odwaga i pamięć są silniejsze niż czas. A to, co zapisane w stali, wciąż szeptem prowadzi ku temu, co dopiero nadejdzie.
Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.